Dzień dobry, dzień dobry. Jeszcze dzisiaj nic nie nagrywałam, może jest prawie 12, dlatego że rano wstałam, zjadłam śniadanie i usiadłam do komputera do odpisywania na wasze wiadomości. No i na coś jeszcze. A, no i do montażu filmu, bo wczoraj już nie miałam siły, tak mi się nie chciało. Nie, to już było wczoraj zło, za dużo. Także dzisiaj to robiłam, mam mokrą głowę jeszcze tutaj spod spodu, bo teraz się nie da, tak żeby się te włosy nie zmoczyły. No i teraz będziemy chyba zaraz nagrywać z chłopakami filmik, także się będę malować, zbierać i będziemy coś działać. Pokażę wam, co się na dole dzieje, bo tam już są przygotowania do świąt. Tu już mamy przepiękny serniczek, który ja już bym tak wciągnęła, a na obiad mamy pizzę, jeszcze nie gotowa, ale już robi się. No i nie pokazałam wam w końcu szopeczki, więc dzisiaj wam pokazuję. Staram się, jak ja pokazuję szopeczkę. Więc jest tu dzieciątko Jezus, Józef, Maria, baranki, nawet wielbłąd jest, wszystko jest. Nie mają żadnego domku, tak jak Jezusek nie miał, pod gołym niebem są, o, w ten sposób. Ale ładna szopeczka. I choinka od razu tutaj. Nie pokazałam, co wczoraj kupiłam. Aha, rozerwałam. Do filmiku, więc takie ładne rzeczy i zaraz będziemy działać, mam nadzieję, to jest super. Ma różne wzorki, ale to też jest super i to. A filmik chyba będzie pojutrze, jeżeli wszystko dzisiaj uda nam się nagrać, to w poniedziałek będzie filmik. Pyszniutka domowa pizza, ale dobra jest. Co się dzieje?
No co się dzieje?
Mateusz się drapie, Michał siedzi. Kręcimy challenge tak naprawdę. I składniki do naszego challenge'u. Challenge zabawy, może to nawet nie challenge, po prostu filmik. Są tutaj w piekarniku. Pokażę wam, jakie mamy ustawienie. Ceratka, ładnie wszystko. I nasz statyw. Drabina robi nam za statyw. No, także teraz czekamy, aż pierniczki się upieką i będziemy je ozdabiać. A w międzyczasie dorobimy kolejnych. Pyszne pierniczki. Mamy już całą miskę i w piekarniku siedzą kolejne. No i mamy takie do malowania. Także poczekamy, aż wystygną i zabieramy się za kolejną część. Coś was naściemniałam, dlatego że filmik z chłopakami nie będzie w poniedziałek, bo w poniedziałek jest dzisiaj i właśnie oglądacie tego vloga. Czyli będzie jutro, czyli we wtorek, wtedy ja w poniedziałek, czyli jutro nie będę nagrywać. Niezłe zamieszanie, ale wszystko jasne. W poniedziałek vlog z niedzieli, a we wtorek filmik z chłopcami. I w poniedziałek nie nagrywam. Super, tak. Wszystko się składa i zgadza. Okej, ja właśnie uskuteczniam tutaj montowanko filmiku z braćmi, które dzisiaj przed chwilą nagraliśmy, który będzie we wtorek, tak jak już wspomniałam. W międzyczasie udało mi się jeszcze zamówić kuriera na wtorek, więc już zaraz, więc muszę zaraz wstać i spakować paczkę.
Mam trochę jedzenia, trochę kosmetyków, które tutaj poprzychodziły, trochę kosmetyków, które kupiłam. I jeszcze jakieś zaległe ciuchy. Może coś Wam gdzieś tam pokażę, jak zaraz będę pakować paczkę. Muszę ją już zapakować, bo muszę jeszcze dobrze przemyśleć, co kupić jeszcze jutro ewentualnie. Także zaraz się za to zabieram, bo to jednak troszeczkę zajmie czasu, żeby dobrze to przemyśleć. Ale jeszcze tutaj zmontujemy. Dzisiaj mam ochotę posiedzieć sobie przed telewizorem. Ani razu jeszcze tak, no dobra, były wczoraj, byłam na Gwiezdnych Wojnach i raz leciał Władca Pierścieni, ale dzisiaj będę wertować telewizor w poszukiwaniu jakiegoś świątecznego filmu, bo już taki, no już mamy pierniki, już mamy choinkę, już jest świąteczny klimat, dlatego muszę czegoś fajnego poszukać, ale najpierw obowiązki. Miałam Wam pokazać, co między innymi ląduje w paczce. Karton jest taki. No i między innymi mam tu Liptona piramidki, które bardzo lubię. Jeszcze części z nich w ogóle w życiu nie próbowałam, ale ogólnie bardzo lubię piramidki. Ostrość, ostrość. No, jeszcze tutaj mam w ogóle kolejne, to nie wszystko. Dlatego, że one tutaj kosztowały chyba w Biedronce 3,20 złotego, a złotych. A jak kupuję je u siebie w Polaku, to kosztują chyba 2,50 czy coś takiego euro, więc lepiej mi jest tutaj kupić. Jak i tak wysyłam paczkę, bo i tak mam bardzo dużo rzeczy do wysłania. Ten cały karton będzie zapełniony. Pakowanie w toku. Proszę, tu już jest dość sporo w tym kartonie, ale jeszcze dużo rzeczy przede mną, ale też przebieram, co tak naprawdę chcę, a co nie. I leci jakiś film o Mikołaju już świątecznie. Nie jest to film moich marzeń, nie jest to jakiś strzelam! Super arcydzieło, ale ogląda się i jest świątecznie. Także jest spoko. Znowu we włosach samuraja przyszłam się z wami pożegnać. Kończę kolejny dzień vlogmasa. Jutro nie nagrywam. I bardzo będzie mi chyba dziwnie, będzie mi brakowało kamery. No, ale trzeba się pomału odzwyczajać, bo już zaraz wracam do Dublina. Już mi tak smutno. To znaczy powiem wam szczerze, że już troszeczkę tęsknię za domem. Już dzisiaj tak miałam, już chcę do swojego domu. W swoim domu jednak wszystko po swojemu, a to mi bardzo pasuje. <laughs> Także, no właśnie, i tu dobrze, i tam dobrze, a tak naprawdę wszędzie dobrze tam, gdzie nas nie ma. No, ale taka kolej rzeczy. Nie będę płakać wracając chyba. I tak będę, pewnie tak kilka łezek uronię, a potem stwierdzę, jak już będę w Dublinie, że jestem w domu. Także kolejny dzień minął. Mamy dzisiaj, jak to oglądacie, już 21. No, czyli zostały mi... O, jak mało! Raz, dwa, trzy dni vlogmasa chyba? W zasadzie to chyba 2 dni vlogmasa. Boże, a do świąt 22, 23 już Wigilia! No ja niestety w święta już jadę. 25 jestem, 26 jadę, także szybko bardzo. Nie, bo trochę tutaj jestem. Długo mi się udało. No, niemniej jednak Jutro co będę robić? Nie wiadomo. Jutro muszę pojechać do tej natury, do której mi się dzisiaj nie chciało, dopakować do końca paczkę, czekać na kurierów, nic porywającego. No i myślę, że już jutro, pojutrze na pewno zaczniemy takie bardziej z grubej rury przygotowania do Wigilii, czyli milion uszek, barszcz i pierogi będziemy lepić. Chociaż już nawet dzisiaj się coś pomału, pomału pojawiło. No, także widzimy się nie jutro, a pojutrze już z takim mega mocno wigilijnym klimatem, mam nadzieję. Póki co żegnam się z Wami i do zobaczenia.